Cześć! Ostatnio powiedzieliśmy sobie, jak rozwiązywać zadania metodą podstawiania. Natomiast dziś zajmiemy się metodą przeciwnych współczynników. Metoda ta podobna jest do wykonywania działań w słupkach. Przy uporządkowywaniu równań będziemy dążyć do tego, aby zawsze x był nad x, natomiast y nad y oraz liczba nad liczbą. W tej metodzie x bądź y musi być identyczny w górnym, jak i w dolnym równaniu. Na poniższym przykładzie mamy dokładnie taką sytuację. Teraz wykonujemy dodawanie w słupku i jak widać y się redukuje, dzięki czemu otrzymujemy równanie z jedną niewiadomą, które możemy łatwo rozwiązać. Następnie, analogicznie jak poprzednio, podstawiamy wyliczonego x do któregokolwiek równania, otrzymując końcowe rozwiązanie. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Tutaj jak widać ani x, ani y nie są identyczne. Zatem musimy rozszerzyć te równania, aby tak było. Ja wybrałem x i będę go rozszerzał do 12, zatem górne równanie mnożę razy 4, a dolne razy 3. Teraz po dodaniu do siebie równań x się skrócą i możemy wyliczyć y oraz tak jak poprzednio wyliczyć końcowe rozwiązanie. No i jeszcze jeden przykład. Zapamiętaj sobie, że dobrą praktyką jest zawsze pozbywać się na początku ułamków. Zatem mnożymy równania przez takie liczby, aby się ich pozbyć. Następnie redukujemy wyrazy podobne i porządkujemy równanie. Warto zauważyć, że w słupku nie tylko możemy dodawać do siebie równania, ale również je odejmować. Akurat tutaj pasuje odejmowanie, żeby pozbyć się x i tak właśnie otrzymujemy rozwiązanie. A więc mamy dwie metody do rozwiązywania układów równań, no i pojawia się takie pytanie, której używać? Odpowiedź poprawna jest bardzo prosta. Używaj tej, która jest dla Ciebie wygodniejsza. Mam nadzieję, że teraz wiesz, jak rozwiązywać układy równań metodą przeciwnych współczynników. Daj znać w komentarzach, jeśli macie jakieś uwagi co do treści oraz czego chcielibyście więcej. Aby nie ominęły Cię żadne materiały, nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz obserwować stronę na Facebooku i Instagramie.